A więc siemano na kanale Bez Celu Na Spontanie. Jest z nami Zaderka. Jak zawsze, nie? Myśka? Zadra. Główny inspektor. Musi obwąchać. Czy się wszystko zgadza? Tak? Zgadza się? Zadra, sto procent natura? Naturalne, tak? Zadra. E! No coś nie chce przyjść. Myśka. Myśka. Ej, Zadra. Zgadza się? Tak? Zgadza się, tak? Naturalne? Naturalne, bo jest uśmiechnięta. O. No i robimy sobie obchód pa papryki. To ja mam takie dwie czerwone papryczki, już ładne. Tu taka rośnie, zielona ładna. Tu następna, już większa. Tu taki kurwa Godzilla urósł. I są jeszcze dwie do tego. Tu następna rośnie, pięknie. Tu jest następna. Tu są następne trzy, piękne. Ten kurwa chwast będzie trzeba, trzeba wyrwać, nie? No pomidorki jak pomidorki się mają. No ogórka też chyba będę likwidował. A to w innym odcinku będzie. No. No i tu te pomidorki, te, te dzikusy, jak pięknie wyszły. Trzeba by sznurka i je podwiązać, nie? Patrzcie. Jakie piękne. I owoce już mają nawet. No. O, tu leży nawet jeszcze jeden. O, w krzakach. W pyrzu, w chwaście. No. Będzie trzeba to podwiązać. No. I tak lecimy dalej. Jeśli obejrzałeś, zostaw coś po sobie. No. Essa! Miłego popołudnia.